Także witam was bardzo serdecznie, tutaj Kacper V S N i dzisiaj odcinek jak zrobić jakiś fajny zmontowany filmik na programie Camtasia Studio osiem. To tak, i, i dzisiaj wam pokażę, jak zrobić intro, muzykę i, i dodać jakieś fajne napisy. To po pierwsze musimy mieć jakiś film nagrany, to ja zedytuję sobie jakiś, który mam już nagrany. Na przykład weźmy sobie... Który by tu wziąć? E, może wezmę... Gdzie to jest? To pewnie to, zobaczmy.
Witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku gramy w
Dobrze. To na przykład weźmy ten filmik, bo właśnie ja chciałem go zedytować. No i mamy filmik. Musimy dodać sobie na dole tracki, klikając ten plusik tutaj. Prze-, przeci-, przego-, przeciągamy nasz film tutaj. Widać, i teraz nam się tutaj będzie ładować głos. Ponownie klikając Import Media, wchodzimy, yy, jak, jeśli chcecie w muzykę i pobraliście ją i dodaliście jakiegoś for, yy, pobraliście ją, to wchodzicie w muzykę. Ale jak jej tam nie ma, to wpisujecie na pulpicie yy, tą muzykę, ale ona musi być na pulpicie. Ja na przykład mam ją w fol-, folderze, w folderze mam yy, o na przykład to Taylor Swift. Klikając ponownie Import Media mamy moje intro. I teraz, chcąc czy nie chcąc zrobić właśnie ten filmik, przeciągamy nasze intro tutaj, jeśli chcemy, żeby nasze intro było widoczne. Później klikamy tak. No i wtedy pojawia nam się tutaj pyk. Ja przyciągnę. Dobrze. Przyciągamy sobie i teraz zobaczmy sobie. Na razie jest jeszcze bez muzyki, bo jeszcze nie przyciągnęliśmy, widzicie? To takie coś musi być tutaj na dole.
Witam was bardzo serdecznie.
I wtedy ładuje nam się właśnie nasz filmik z Minecrafta. My właśnie naszą muzykę mm, też musimy przyciągnąć, ale na tr-, na track pierwszy, bo ja mam akurat track pierwszy. Później pojawi nam się w takim miejscu i później y, myszką przytrzymujecie i idziecie tutaj. O, na przykład tutaj. No i teraz tak wyszło, zobaczmy.
Wy akurat muzyki nie słyszycie, dlatego wam, że mam słuchawki, ale naprawdę leci. Możecie sobie zobaczyć, bo ja teraz to będę wrzucał. Muzyki nie słychać, ale yy, dla was, ale dla mnie jest słyszalne. I teraz, żeby, żeby chcąc jakiś napis, musimy kliknąć Callouts i musimy wejść na ten yy, no, kawałek, gdzie chcemy ten napis dodać. O, na przykład tu chcę, bo to teraz y, edytuję moje intro. Bierzemy tutaj, zmienimy sobie czcionkę, czcionkę pisania, zmienimy sobie na czterdzieści osiem, kolor będzie taki i wpisujemy Kacper S N i wtedy pojawia nam się takie okienko. Jeśli chcemy, żeby było równo, to przy-, tak i tak. Kładziemy w miejsce, które chcę. Ja akurat tym razem mogę tutaj. I puszczacie.
Witam was tutaj bardzo serdecznie.
I tutaj już wam stoi. Tego głosu też nie słyszycie pewnie, ale chyba słyszycie, nie wiem. Okaże się na filmiku. I tutaj teraz macie mm, a właśnie ten film. Jeśli chcecie jeszcze jakiś napis dodać, to i z kolorem to klikacie. Tutaj wieś chyba i wpisujecie jakiś tekst. Ja na przykład wpiszę sobie mm, na przykład nie zapomnij o łapce w górę. I teraz jest takie małe i nie widać naszego takiego, więc robimy to samo. Trochę tutaj tak robimy. Tutaj troszeczkę tak. I ja na przykład sobie zrobię, żeby tak było. Tutaj i położę sobie tutaj. A jeśli muzyka za, leci za głośno i nie słychać naszego partnera, to wtedy klikacie audio i volume down. I wtedy wyświetla się wam takie coś. Możecie sobie zmniejszyć głos. Ja na przykład zmniejszę sobie głos muzyczki do piętnastu. To się zgłośniły, bo nie słychać nas i trochę partnera. Jeśli nadal jeszcze trochę muzyka leci za głośno, to jeszcze sobie zmniejszymy.
No i tak nam wyszło na razie. I jeszcze jakieś napisy dodam, tylko pyk, tak zrobię. I sobie przelecę sobie na przykład mm, o tutaj i dodam ten właśnie nasz świetny napis, klikając pyk, dając tutaj i wpisując od nowa wszyściutko. Na przykład mogę sobie wpisać, no piszę sobie na przykład yy, na przykład wpiszę seria będzie od poniedziałku do piątku. Właściwie ja będę nagrywał te dni, kiedy będzie szkoła. Eee, proszę. I teraz przesunę sobie na przykład tutaj. Mm, na przykład, o nie, tutaj będzie i klikamy play. No i na razie tak wyszło. Na przykład ja chciałem sobie jeszcze zgło- zgło- ściszyć naszą muzyczkę. Ale jednak zgłośnię do dwunastu. I tak na razie nasz filmik idzie i dalej ja żadnych napisów nie będę dodawał i zobaczmy, jak wyszło. Wy muzyki nie słyszycie.
Witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku.
Ale przyciszę sobie jeszcze nas troszeczkę, bo jesteśmy za głośni. Dobrze. I weźmy sobie tutaj. O, i tutaj widzicie, tutaj nam się przyciąga.
Witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym
O, i już dzisiaj ze mną jest, no i tak mówię. I jeśli nam odcinek wyszedł i chcemy go opublikować, klikamy Produce and Share, share. Klikając tutaj, chwilka, klikając tutaj macie, gdzie możecie udostępnić na Google Drive, My Place. Na przykład możecie, ja se wezmę na przykład, czekajcie, ja se wezmę na YouTube. Dobrze. I teraz chciałbym się za zarejestrować. Pyk. Wpisuję hasło. Proszę. Klikaję zaloguj się. Biorę moje konto, idę na dół, zezwalam. Wpisuję sobie nazwę mojego filmiku, na przykład przygody z Raxem. I dobrze, i jest przygody z Raxem. Klikam tutaj. Chwila, przygody z Rax, przygody z Raxem. Odcinek pierwszy, sezon pierwszy. Pyk. Mm, y, zmęczony i dea zmęczony. Zmęczony i no zmiękczony. Nie wiem, co znaczy, ale dobra. Y, no tutaj możemy podać kanał Raxa, czyli wchodzimy, bo mi się nie chce wchodzić na jego kanał, więc wejdę na swój kanał V S N. Tutaj. Akurat widzowie nie ma muzyczki. Jest tylko do intra muzyczka, a tutaj już nie ma, przepraszam, ale nie chciałem. No jest moja... Dobra, mogę i teraz kliknę sobie tutaj. I tutaj mam link do Raxa, czyli cheatera, tak go nazwałem. Zapisz link, nie. Kopiuj adres linku. Kanał Raxa. No i no, zawsze jak piszę, piszę, no oczywiście, nagrywarka to action, montaż, Camtasia Studio osiem.
Dobra, i wpisz na przykład ach, daj kciuka, walnij komentarz i zasubskrybuj. I co ja mogę powiedzieć? Narka. Tagi. Na przykład mogę napisać yy, tagi, na przykład ma Minecraftowa przygoda. Takie coś może być. I tutaj ustawiacie, czy prywatnym, czy z unlisted, ale ja biorę public. Klikacie zakończ i film będzie się wam przesyłał. No dobra. Jeśli się odcinek spodobał, możecie dać łapkę w górę. To naprawdę mnie motywuje do kolejnych filmów. Narka.